No cześć! <laughs> Witam Was ponownie na kanale Pani od Psychologii. Witam Was w coraz szerszym gronie. Witam nowych widzów. Z takich szybkich ogłoszeń to moja bardzo zorganizowana część osobowości cieszy się, bo mogę Wam powiedzieć, że mój kanał został troszkę podrasowany pod kątem organizacji. Mamy kilka playlist. Pojawiła się playlista Psychownik, czyli nasz psychosłownik, bo dzisiejszy odcinek jest częścią właśnie takiej serii. Druga playlista, jaka pojawia się na moim kanale, to filmiki z moim mężem, Patrykiem, znacie go z kanału Psychologia na Wynos. I trzecia playlista, kto zgadnie jaki temat? No introwersja. <laughs> Jak mogłoby być inaczej? To jest mój ukochany temat, ja nie będę się z tym kryć. Nie wiem, czy chcecie taką twarz jako twarz introwertyków, ale ja samozwańczo tutaj jestem twarzą introwertyków. <laughs> Więc zapraszam Was na te playlisty, jeżeli takie treści Was interesują. A my już wskakujemy w temat dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy temat w naszym psychowniku to perfekcjonizm i myślę, że jest to termin bardzo ważny. W psychologii funkcjonujący już od dawna, jest badany od dekad. I kto nie słyszał takiego pojęcia jak perfekcjonizm? Ja myślę, że to jest bardzo takie wręcz oklepane w kontekście psychologii słowo. Ale czy zastanawialiście się, co ono faktycznie oznacza, jakie ma konsekwencje i jak je rozumieć? Plan na dzisiaj jest taki, żeby zdefiniować, jak w każdym psychowniku, termin, ale też przedstawić sobie taką sylwetkę perfekcjonisty. Zwykle było tak, że w psychowniku dawałam Wam również takie sposoby zaradcze. Ten termin perfekcjonizm jest, myślę, zbyt poważny, żebym dała Wam jakieś takie gotowe rozwiązania. Postaram się dać doraźne, ale no właśnie, jak to jest i co z tym perfekcjonizmem już sobie właśnie mówimy, bo perfekcjonizm jest cechą osobowości. Sam w sobie obecnie nie jest chorobą, nie jest zaliczany jako taka jednostka wymagająca leczenia, jednostka kliniczna, jednak trzeba tutaj podkreślić, że jest w stanie chorób przysporzyć. Jest to bardzo, no takie poważne, jest to bardzo poważna cecha, jest to bardzo taki tutaj znamienny temat, więc ja osobiście odnoszę takie wrażenie, że perfekcjonizmem troszkę za bardzo tutaj się rzuca na prawo i lewo, bo w takim temacie ubiegania się o pracę, rozmowy o pracę, bardzo często jak jest to pytanie o wady, to kandydaci mówią, ja jestem perfekcjonistą. I wtedy jest taki moment, że są tacy zadowoleni z siebie, tacy wręcz dumni.
A nie ma się z czego <laughs> cieszyć, bo naprawdę ten wzorzec zachowań jest czymś bardzo poważnym i niesie za sobą często negatywne konsekwencje, przysparza cierpienia samemu perfekcjoniście właśnie, ale też osobom z otoczenia, więc no ja tutaj byłabym bardzo ostrożna w takim diagnozowaniu u siebie czy u innych, ale też jakby rzucaniu tego słowa na wiatr. No bo mówię, właśnie sam w sobie nie jest chorobą, ale może prowadzić do stanów lękowych, do zaburzeń obsesyjno-kompulsyjnych, do depresji. Tak często właśnie jest związany z depresją, więc tutaj sytuacja z perfekcjonistą jest taka, że oczywiście on stawia sobie bardzo wysokie wymagania. To są standardy, które jakoś tak zakorzeniły się w nim i pojawiły z wewnątrz. Jest to taka wewnątrz sterowna, jakby pochodząca z wewnątrz cecha. I ona no, jest też powiązana z takim uwłaczaniem sobie i bardzo silnym samokrytycyzmem w sytuacji nawet najdrobniejszej porażki. Więc mamy tutaj te dwa kluczowe komponenty. Jedno to jest to dążenie, czyli te ambicje, czyli te cele, wszystko to, co jakby pcha nas do tego osiągnięcia ideału, a raczej właśnie to dążenie bardziej niż osiąganie ideału, a z drugiej strony mamy obawy, mamy to takie bardzo złe mówienie o sobie samym, to uwłaczanie, to takie uwikłanie w ten bardzo krytyczny wewnętrzny dialog. I w psychologii funkcjonują dwa typy perfekcjonizmu, dwa typy perfekcjonisty. Pierwszy typ to typ zdrowy. I ten typ stawia sobie ambitne cele, ale nie przesadzone. One są właśnie w taki inny sposób troszkę traktowane, bo jest taka doza elastyczności. Więc cele są ambitne, ale reakcje są elastyczne. To jest dobra wiadomość, bo to oznacza, że ta osoba chciałaby dużo i wie, że ma takie silne poczucie zmotywowania i tak jakby dążenia do celu i wciąż są to wysokie cele, ale wie też, że dążenie do celu nie musi być bolesne. Czyli tak jakby ta cała droga, jaką przebywa, ona nie musi być taka okraszona tym negatywnym dialogiem i tym wszystkim, bo znowu to jest typ zdrowy, więc tak jakby dość racjonalnie podchodzący do tego, że okej, no fajnie by było osiągnąć jak najwięcej to możliwe, jednak te cele nie są przesadzone, nie są nierealistyczne. Z kolei drugi typ to typ neurotyczny, który stawia sobie już no, bardzo wysoką poprzeczkę i jego praca nigdy nie jest wystarczająco dobra. To jest typ, który nigdy nie odczuwa satysfakcji, dążenie do celu jest wyboistą drogą, reaguje złością, te standardy praktycznie nigdy nie mogą być spełnione, są tak wysokie, tak wystrzelone, że To nie może się udać. I właśnie typ neurotyczny bardzo przejmuje się, bardzo samokrytycznie podchodzi do tego tematu i właśnie podąża taką drogą niedoścignionych ideałów. I możecie sobie zadawać teraz takie pytanie, no dobra, to po czym poznam perfekcjonistę? Po tym, że on chce tak dużo, <laughs> chce tak wiele w tak krótkim czasie. Myślę, że poznacie perfekcjonistę po tym, że ma ambitne plany, planuje dużo, szybko, na już, na wczoraj <laughs> i to jest coś, co powinno przykuć Waszą uwagę. Zdecydowanie wtedy, kiedy jest też to poczucie krytyki. Kiedy Wy właśnie słyszycie od tej osoby, że jak ten jakiś malutki uszczerbek i już po prostu leci taka litania na samego siebie, no po prostu jest swoim największym hejterem. I to jest coś, co powinno już tak unieść Waszą brew, no bo jest duża szansa, że właśnie wtedy przy takim wzorcu zachowań i przy takim dialogu mamy do czynienia z perfekcjonistą. Bo perfekcjonista ma tę stronę swojej natury, która jest pełna wewnętrznej krytyki, która jest pełna obaw. Im więcej tych obaw i tych właśnie negatywnie wpływających na nas słów czy zachowań, tym bliżej do tego wzorca neurotycznego, do tego, który sobie nie radzi, do tego, który ma sztywne reakcje i do tego, który no, nie funkcjonuje w sposób taki przystosowany, nie funkcjonuje dobrze. Więc no, to jest ta ciemna strona tego dążenia do ideału. To są wszystkie te zwroty w stylu tylko na tyle cię stać, to wszystko, co jesteś w stanie wypracować, mimo że to na przykład w oczach innych ludzi już jest ogrom. To już na przykład jest jakiś taki standard, którego nikt nie spełnił, perfekcjonista i tak nie będzie zadowolony. No właśnie tak to wygląda, <laughs> tak będziemy to odczuwać. W temacie perfekcjonizmu i właśnie takiego życia z perfekcjonistą nie można nie wspomnieć o pracy. Perfekcjonista pracuje dużo i długo. No to jest też naturalna konsekwencja, naturalny stan rzeczy, no bo jeżeli chcemy osiągać ponadprzeciętne rezultaty, no to musimy wkładać ponadprzeciętne godziny tej pracy. I perfekcjonista pracuje w święta, pracuje na urlopie, pracuje długie godziny. Zazwyczaj właśnie tak to wygląda, że perfekcjonista bardzo duży nakład pracy wkłada w ten swój sukces albo to właśnie znowu dążenie do zbliżenia się do tego ideału.
I też to, co warto tutaj powiedzieć, co jest jednocześnie takie złączone z tym, to to, że perfekcjoniści często nie mają czasu na relacje, na kontakty społeczne. No i nie ma tutaj chyba niespodzianki, no bo jeżeli doba ma 24 godziny, a my większość tego czasu spędzamy właśnie na pracy, myśląc o pracy, będąc w biurze, czy też biorąc jakieś projekty na nadgodziny, no to nie ma tutaj czasu na rozwijanie jakichś takich starań, więc dzwonienie do znajomych, robienie im jakichś niespodzianek, czy to właśnie tego typu zdarzenia raczej nie mają miejsca, no bo tak silnie perfekcjonista jest zaprzątnięty tą pracą, że nie ma takich tutaj pomysłów. Perfekcjonizm też łączy się z dużą zadaniowością. I te relacje właśnie spychane są dlatego, że ciężko jest tutaj mieć jakieś wymagania odnośnie samego siebie, no bo kiedy mamy zadanie, zrobimy je albo nie, jakby dowieziemy te 100%, 150% albo jeszcze więcej, a jak tutaj odnaleźć się relacyjnie? Więc myślę, dlatego to nie jest tak atrakcyjny obszar życia dla perfekcjonistów, no bo najzwyczajniej nie mają jak się wykazać. A jeszcze z innej strony, w takich stosunkach społecznych perfekcjoniści często uważają ich za konkurencję. Jest łatwo o wrogość, właśnie taką emocjonalną niechęć i o krytyczne ocenianie innych, no bo jeżeli my na przykład funkcjonujemy w jakimś gronie ludzi, czy to bliskich nam w pracy, czy to ogólnie w jakimś zespole, w jakiejś grupie, to jest to okazja do współzawodnictwa i te osoby okiem perfekcjonisty są tam po to, żeby perfekcjonista mógł się wykazać. Jest to bardzo takie no, dość osobliwe, bo nie każda relacja przecież, jak wiemy, w życiu jest po to, żeby się porównać i żeby się wykazać i żeby tutaj pokazać bicepsa <laughs> i porównać z innymi, więc no tutaj te porównania dookoła właśnie są też bardzo charakterystyczne dla perfekcjonistów. Kolejną bardzo ważną rzeczą dla perfekcjonisty jest wygląd zewnętrzny. Dbałość o szczegóły, właśnie takie pieczołowite dopracowywanie wielu względów, to jest właśnie sylwetka perfekcjonisty, więc dbałość o wygląd to jest zdecydowanie coś, co też cechuje perfekcjonistę. To oczywiście nie oznacza, że każda osoba dbająca o wygląd jest perfekcjonistą. Nie, nie, nie. Nie w tę stronę idziemy, ale tutaj trzeba to podkreślić, że wygląd ma znaczenie.
I że tak jakby przygotowywanie do wyjścia może trwać długo, a jeszcze co gorsza, kiedy ten negatywny dialog się pokaże, no to może właśnie taki perfekcjonista wyglądać jak milion dolców, ale mówi no nie, tutaj coś odstaje, coś nie pasuje, coś nie wygląda idealnie. No i właśnie tworzy się cała ta spirala tych obaw i tego krytycznego dialogu wewnętrznego. To, co również cechuje perfekcjonistę, to to, że lubi planować. Chciałaby wycisnąć z każdego dnia jak najwięcej, no bo skoro też ta praca jest priorytetem, no to planowanie pomoże jak najwięcej właśnie osiągnąć danego dnia. I spędzanie czasu nieproduktywnie jest w głowie perfekcjonisty związane z poczuciem winy. No bo jak to? Jak to można odpoczywać, kiedy trzeba pracować, kiedy trzeba wyciągać te 150%, więc tutaj jest to na pewno coś, co perfekcjonista będzie przeżywał silnie. I zastanówmy się teraz, jak to jest z tym perfekcjonizmem i ideałem. Czy to w ogóle jest możliwe, żeby osiągnąć taki ideał? Jak się pewnie domyślacie, nie jest to możliwe, bo perfekcjonizm jest bardziej dyktowany chęcią unikania porażek niż czymkolwiek innym, bo perfekcjonista jest przekonany, że tak długo, jak ludzie będą postrzegać go jako nieomylnego, tak wszystko będzie ok. Wtedy, jak będzie nieomylny, to ludzie będą go akceptować, może nawet będą lubić. I te niedoścignione ideały to jest właśnie fundament, to jest ta niekończąca się fala tych ambitnych celów i jest jeden za drugim i jak już jeden się osiągnie, mniej więcej, bo to przecież nigdy nie ma 100% satysfakcji, no to pojawia się kolejny i to jest właśnie taka niekończąca się walka. Styl życia takiego perfekcjonisty nie ma w sobie za dużo miejsca na radość, na zadowolenie. Nie ma tego miejsca i często w ogóle się nie odczuwa satysfakcji ze swojej pracy. Pracuje się dużo, ale nie ma tutaj frajdy z tego. I całe te wysiłki tylko skupione są na tym, żeby ukrywać swoje wady. Więc dlatego sytuacja jest trudna, bo też w miłości tak naprawdę perfekcjonista nie jest w stanie w pełni się otworzyć i w pełni być w tym związku, no bo zasłuży na miłość wtedy, kiedy będzie idealny. Nikt z nas nie jest idealny, więc tak naprawdę tutaj sytuacja robi się dość smutna, bo patrzymy na taką osobę i z zewnątrz wydaje się, że to jest ekscytujące życie, masa projektów, planów i jakichś takich zagadnień.
A wcale nie jest tak kolorowo. Na tym etapie zwykle w serii Psychownik dochodziliśmy do tego pozytywnego, tego happy endu, tego miłego zakończenia i dawałam Wam jakieś tutaj sposoby na radzenie sobie. Nie dam Wam ich dzisiaj, bo wydaje mi się, że perfekcjonizm jest na tyle złożonym zagadnieniem, że tutaj warto byłoby skonsultować się ze specjalistą, bo jeżeli jest to długotrwała forma, to tak jak mówiłam Wam, często może prowadzić do depresji, zaburzeń lękowych, obsesyjno-kompulsyjnych, więc tutaj tak jakby no nie powiem Wam, nie dam Wam trzech pigułkowych sposobów, które rozwiążą cały ten problem, bo tak najzwyczajniej nie jest. Ten temat jest trochę za gruby na tego typu punkty, zwłaszcza kiedy mówimy o dużym nasileniu tej cechy. No bo tak jak powiedziałam Wam na początku, jest ten typ pierwszy i drugi, z czego drugi idący właśnie w parze z tymi obawami ma no, trudniejszą sytuację. Z porad doraźnych dla tego typu pierwszego, dla tych lekkich perfekcjonistów, no to radziłabym właśnie nabranie wyrozumiałości, co oczywiście łatwiej powiedzieć niż zrobić. <laughs> Ja mam tego pełną świadomość, bo nabranie wyrozumiałości dla samego siebie, takie trochę self-love, takie właśnie bycie bardziej pobłażliwym dla samego siebie, nie wymaganie aż tak katorżniczych tych standardów, no to wydaje się być jako <laughs> całkiem dobra porada. No bo perfekcjonista się boryka właśnie z tyloma wewnętrznymi zmaganiami i ma już tyle tych wewnętrznych aspiracji i ambicji, że jak troszkę właśnie postanowi wyluzować, to będzie dużo łatwiej. I właśnie taka akceptacja jest tutaj kluczowa, czyli to zaakceptowanie, że ideały nie istnieją. To myślę jest bardzo takie istotne zdanie, które warto powtórzyć. Ideały nie istnieją i perfekcjoniści powinni mieć to gdzieś z tyłu głowy. I taka końcowa myśl, z którą chciałabym Was zostawić, to to, co właśnie wiele osób mówi, że zrobione jest lepsze od idealnego. I myślę, że to jest właśnie taka myśl, z którą mogłabym tutaj zostawić wielu perfekcjonistów, że czasami warto odpuścić i że jutro też jest dzień. <laughs> To jest coś, co mój tata często mówił, dobra, jutro też jest dzień i wszystko ogarniemy. No i właśnie, czasami jest ten czas na odpoczynek bardzo ważny, bo są właśnie takie obszary w życiu, gdzie nie możemy osiągnąć wszystkiego od razu i jest to proces i uczymy się na swoich błędach i właśnie lepiej zrobić niż czekać na ideał. Myślę, że jest to też taka lekcja, która mi przyświeca w robieniu tych filmików, <laughs> więc zawsze lepiej zrobić, zawsze lepiej nagrać, niż czekać na ten idealny, który będzie po prostu miał poziom Hollywood. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Dajcie proszę znać w komentarzach, jak Wy patrzycie na ten temat perfekcjonizmu. Czy udało mi się zaskoczyć Was tutaj jakąś ciekawostką, jakimś faktem? Czy macie może w otoczeniu perfekcjonistów? Jak się odnajdujecie w takiej relacji? No i ja Wam dziękuję za dzisiaj, dziękuję za uwagę i do następnego. Pa, pa!